Każdy region ma swoje produkty, z których słynie. Kraków ma obwarzanki, Poznań rogala świętomarcińskiego, a zachodniopomorskie? Nie każdy wie, ale mamy swoją listę produktów tradycyjnych. W piątek na listę został wpisany kolejny produkt regionalny.
Mamy kolejną dobrą wiadomość dla mieszkańców naszego regionu, ponieważ kolejny produkt znalazł się na liście ministra rolnictwa i rozwoju wsi. To, co przed chwilą rozmawialiśmy w kuluarach, tak, specjaliz- zaczęliśmy się specjalizować w miodach, to siódmy już miód na liście, tym razem z południa naszego województwa. I szczerze gratuluję panu Tomaszowi Sadowskiemu, który jest tutaj ze mną dzisiaj, że te jego starania zostały uwieńczone sukcesem.
Na listę zostały wpisane miody Pojezierza Choszczeńskiego. Tradycja wytwarzania tych miodów sięga aż średniowiecza. Pierwszy związek pszczelarstwa na terenie powiatu choszczeńskiego powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. W roku dwa tysiące jedenastym jury konkursu Nasze kulinarne dziedzictwo Smaki Regionów przyznało tym miodom wyróżnienie. Wniosek o wpisanie miodów na listę tradycyjnych produktów złożył Tomasz Sadowski.
W sadzie rodziców złapałem kilka roi. No i to był ten początek. Później wylądowałem, że tak to nazwę, w Technikum Pszczelarskim Pszczelej Woli i tam już tak na dobre zaczęła się e, e, historia, moja historia z, z pszczołami. Pasiekę e, cały czas powiększałem, e, rozpocząłem studia tutaj w Szczecinie. E, Skończyłem Akademię Rolniczą w, w Szczecinie, Wydział Pszczelnictwa u profesora Prabuckiego i tutaj w Szczecinie również poznałem moją małżonkę, Annę, która właśnie pochodzi z, z Choszczna, z terenów Pojezierza Choszczeńskiego i tam na dobre, już po zakończeniu studiów, zaczęła się ta historia, moja historia z pszczołami.
Do sieci dziedzictwa kulinarnego Pomorza Zachodniego dołączyła Zagroda Nieborowo. To zagroda prowadzona przez Edytę i Ireneusza Pajora. Właśnie ich pasztet z gęsi zdobył uznanie i pierwszą nagrodę w konkursie Nasze kulinarne dziedzictwo Smaki Regionów.
I ta przygoda się zaczęła. Zaczęła się hodowla gęsi, yy, zaczęła się produkcja również innych pasztetów. W tej chwili te pasztety można dostać i na kiermaszach, i na jarmarkach organizowanych tutaj na terenie województwa, jak również w niektórych sieciach ekologi- w sklepach ekologicznych na terenie całego województwa.
Do członków sieci dziedzictwa kulinarnego została wpisana także restauracja zamkowa, która gotuje dania z produktów tradycyjnych. Na liście produktów znajdują się już między innymi ogórek kołobrzeski czy pasztecik szczeciński.